Coś hirki nie szły dzisiaj?
Oj nie szły, oj nie szły, tragedia. Mówię, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść, no.
No to miejmy, miejmy nadzieję, że tutaj pójdzie.
No tutaj, tutaj to wiesz, będę miał większy impact. No okej, no ale towerki też są R N G w chaosie, ale i tak mam większy impact na grę.
Gramy na jakichś potężnych Anglików.
A, Anglia do domu. Jak, jak na fifce.
Okej, czekaj, czekaj. Powiem ci, że I quite like it. Mam taki nawet nie najgorszy rolek, powiem ci.
No to, no to super.
Jest, jest.
Może znowu ten Legionek żygać się aż chce. To żygaj, Geralt! O, już jest, a zmieniłem.
Dokładnie. Dokładnie.
Legionek jest the best.
Dokładnie. No Gluś, jak coś, to chciałbym, e, korzystając z okazji, pozdrowić e, jednego mojego znajomego elektryka, który chyba ogląda twój streamek.
O?
No.
A, a to już? Ja myślałem, że jakiś nick, coś tego. <laughs>
A te, niestety ten człowiek, przynajmniej jak mieszkaliśmy razem w akademiku, nie miał niku, tylko oglądał jak pajac jako gość, więc nie wiem, czy już nika ma.
Aha.
Zaraz się zapytam.
No, no to pozdrawiamy, pozdrawiamy, no. The best to jest mój świniaczek, no on to jest w ogóle the best. Dobra, żygam, ale będziesz musiał posprzątać po mnie na swojej podłodze, dobrze.
Jezu, znowu zacząłeś tym pajacem, Gluś, ja bardzo nie lubię, jak ty tym startujesz.
Ale to nie mam za bardzo czym, co dyscyplinem star startuję, nie będę miał odpowiedzi. On jest bardzo spoko, on jest bardzo spoko.
Mm. Wiesz co, no mogłeś zacząć dwoma atomami albo ulepszonym łucznikiem, to od razu byś go miał na bossa.
Ja tego pielgrzyma to lubię, powiem ci, nie wiem, bo on mocno trzyma. Jeżeli dostanę teraz w drugiej turze coś, to on strasznie trzyma.
Oj, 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 dostałem ślimaka, Gluś.
I... Uh-uh. A ja dostałem kolejnego pielgrzyma i jestem z tego powodu zadowolony.
O. Ja chyba wysyłam na fiestę, a ten, ale ten drugi to ma twój start tego. Wtedy co tak trollowałeś strasznie, więc możesz mu wysłać na trzeciej w sumie.
Czyli na trzeciej wysyłam, tak?
No.
Dobra. A powiedz mi, jak będę musiał tego pielgrzyma ustawić. Dobra, czyli jest fiesta na fiestę. Tylko że ty bardziej puściłeś, chłop ci puścił flimaka, więc tam fiesta player lepszy, kurde faja.
No, puściłem. No. W sumie nie sprawdziłem go, czekaj, sprawdźmy, czy, czy widać, że on jest tym fiestą.
A no widzisz.
Znaczy może sobie wiedzieć. A w ogóle, yy, no on gra fiestę zawsze faktycznie, no to, to strollowałem.
A widzisz.
Powiedzmy.
Dobra, teraz jak postawić drugiego pielgrzyma, tylko mi powiedz, żeby się splitowali na ten moment.
Jak drugiego pielgrzyma.
Na drugiego pielgrzyma.
Postaw może Tempesta. Na dwóch pielgrzymów to kurwa puścisz.
Nie, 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 dwa, będą dwa pielgrzymy, będą so broken. Tylko powiedz mi, jak postawić, żeby tankował split.
No nie wiem, albo tu, albo tu, no o pół niżej, ale kurwa, wiesz, że druga fala jest...
I o pół niżej? Okej.
Ale obok o, zaraz mi powinieneś dać, a ty nie dałeś obok, tylko mocno obok, no i...
Aha. Ale widzisz, zamiast mi powiedzieć, ja, ja prosiłem o krótkie info, zamiast mi dać krótkie info, to mi tłumaczy, że nie lubisz pielgrzyma, no.
No to ping-, pingnąłem ci gdzie przecież.
No. No za późno, no. Musi być krótkie info i, i jadę.
Dobra. Możesz mu teraz wysłać jakiegoś żółwia albo finda, jakbyś miał. Aha, ty masz w ogóle trzech workerów i ja to.
No ale wyślę mu brutala.
O, brutal, no brutal spoko, ale czemu ty masz trzech workerów?
No bo ciężko mi zrobić więcej, teraz robię jednego.
Mhm.
Ja mam trzymać, no, za uszy.
Ja. No jo. Teraz mi nie wysłał, to teraz mi pewnie dużo wyślę, to dorzucę też dużo.
Dobra.
Kurwa, dorzucę w chuj dużo. Jolo.
No to gituwa.
Tylko że ja mu teraz bardzo mało też wyślę, ale whatever.
No jakby mi ten pielgrzym spliotował drugi, to bym był już ustawiony po zęby, szczerze.
No kurwa, teraz mnie będzie ten. No to ja nie puszczę teraz. Ale spoko.
To jak ja mam broken bolid, jasny gwizdyk.
Ty, no identycznie jak wtedy chyba co, gra, co, grali, co grałem z tobą. Ty też te zacząłeś dwoma wandererami i też nic nie dorzuciłeś na trójkę.
Nie no, dorzuciłem kozę teraz.
Ale wtedy.
A, wtedy te. No oni likują i dadzą mi kolejną kozę, więc git. To ja mam dwóch pielgrzymów i dwie kozy, rozumiesz to?
Mhm.
Przecież to jest O P.
O, to dobrze, dobrze. O! A mój, mój grający Fiestę teraz obronił mój mały sędzik i teraz dostają króla. Bardzo dobrze. No twój teraz też jest słaby. Nie wiem, czy mu coś wysyłasz, czy nie.
Mogę dorzucić znowu brutala, nie?
Jakby się... Znowu Urtala, tak, no ale to wtedy tracisz bardzo dużo tego. Kurde, jestem strasznie mocno do tyłu.
No to żółwia mogę, no.
O kurwa, ty gluś, ale nas teraz jebią. Nie masz jakiegoś pirsa?
Nie, ja, ja leczę, ja leczę, spokojnie.
Ale wysyłali ci wcześniej, czy nie? No właśnie.
Nie, dwa brutale teraz dostaję.
No kurwa, no to cały król idzie się jebać.
I cały król. O kurwa, możliwe.
No, no, cały może nie, ale...
No dobra, te dwa brutale dobolały.
No, no ty masz takie gówno, jak ja patrzę na twój board, to...
Nie mam gówno, jakby mój, jakby mój pielgrzym, jak, ale posłuchaj, jak będziemy grać i ja chcę konkretne, krótkie info, dostaję krótkie info i jest koks, a ty mi pierdolisz jak zwykle litanie, dlaczego to grasz.
Jak popatrzyłem na twój board, to mi się zachciało żygać. Mhm, mhm. To masz krótkie info. Nie graj, kurwa, nie zaczynaj nigdy pielgrzymem, bo jest chujowy. No ile razy ci to mam tłumaczyć?
Nie, jest koks. A jest koks.
No to masz, masz moje info. Dobra, wysyłamy na szósty. Ale równie dobrze możemy w sumie F F kliknąć.
Nie, nie, nie.
Ech, dobra. Kurwa, ale ja byłem taki silny na tej fali, no ale dostałem kurwa impy, impy są pojebane. Albo wiesz co, może kliknij w sumie, e, za późno już na klikanie Kinga, whatever.
Dobra.
Dobra, co im wysyłamy? No ty wyślij jakiś impact, a ja chyba wyślę impy. A, wyślę te impy śmieciowi.
No ja mogę im wysłać też.
Ale no możesz, no.
Dobra. Tyry, ty, ty, ty.
Mogłeś też po prostu kanonierkę, ale impy też mogą być.
I hear the desert's call.
Mm, teraz powinien być bardzo silny w teorii. Na następnej nawet też. Dobra, Gluś, myślę, że na siódmym...
Dobra.
Nie wiem, nie wiem, czy byśmy króla, no teraz króla może apnijmy po tej, co?
Dobra.
Czy ja będę bardzo silny, ale...
No, ja całkiem.
Dobra, nie puszuj teraz nic. Musimy obronić to, co nam wyślą. A będzie, będzie coś duże. Pewnie jakiś ogr czy coś takiego będzie.
Dobra. Jeśli że ograsz?
No, tego bym się spodziewał.
Czyli co, króla teraz, nie?
No.
Jak ustawimy to, to będzie całkiem w porządku. Kiedy Orion się w końcu nauczy, że w ustawieniu wież chodzi o to, żeby ładnie wyglądały? <laughs> Nie wiem, kiedy zrozumie, ale tu mówię autentycznie, potrzebowałem tylko krótkiego info. A zamiast, zanim dostałem krótkie info, to już fala poszła. Dobra, jest mimik.
Kurwa. Aha, dobra, chuja mi wy... Dobra, mi wysłali chuja. Ja teraz puszuję wszystko.
No to git.
No to dobrze, że nie było ogra, ale no... Ten mimik... Aha, ty nie masz żadnego damage'a poza magicznym i ty robisz siódmą?
No koty, nie, koty miałem.
Aha, miałeś. Dobra. No ale koty są też takimi arkany gówno.
No tak, znaczy no kota miałem, no ale wiesz, no i tak przytrzymałem całkiem nieźle, jak tego mimika szczerze zostałem i i
Dobra, kot... Znaczy... Czy ja wiem, czy całkiem nieźle, dobra. No jak u mnie poszło.
To tragedii nie ma, nie?
A, no nie wiem, czy nie ma. Żyjemy w ogóle? Nie no, może żyjemy.
Chyba żyjemy.
Dobra, wysyłamy co na dziewiątej chyba, chociaż czekaj. Nie, na dziewiątej chujowe, na dziesiątej dopiero.
Nie no, żyjemy, no ten mimik to padnie raczej, nie?
A, padnie, no.
No tak. Nie, tragedii nie ma jak na takiego senda.
Nie wiem, kurwa, no ale weź się jakoś normalnie buduj, a nie, że robisz sam magiczny damage, no.
Ale panie, no co ja dostaję? No gram co dostaję, no.
Hmm.
E, tutaj byłoby dużo lepiej, jakbym nie puścił tamtej fali znowu. No to jest to samo, co było za chyba drugim razem, jak graliśmy, nie? Ja rozumiem, że lubisz pogadać, ale jak wiesz, jest, jest licznik, to potrzebujemy krótkie info, bo, da, bo pingnąłeś mi jak były trzy sekundy, no to trzy albo dwie, no nawet na wodzie można sprawdzić.
To musisz, musisz sam myśleć, jak już chcesz takie dziwne zagrania robić, no.
No to nie było dziwne zagranie.
Dobra.
Dobra, lecimy.
Któryś z nas ginie na dziesiątce. Mam nadzieję, że to będą oni.
No ja.
No nie, mówię w sensie my albo oni.
A.
Ja to nawet już nie puszuję nic, bo zaś mnie starwują. Chociaż oni obaj mają niezłą dziesiątkę w sumie, kurwa. Ale dobra, jak i wyślemy dużo tanków, to wcale nie do mniej dobrej tej dziesiątki. O, w ten sposób zróbmy.
Dobra. Witam starego psycha mi siadł na Legionie? Zdarza się, panie Koala, zdarza się. Czyli co, dychę wysyłamy, tak? No bo co oni tam, no mają te slajmy, mają archerów, ty, oni tam tą dychę to przeorają, nie?
Ach, nie, wyślemy im takich tanków, że ten, że spokojnie.
No dobra.
Wyślemy im, kurwa, zaraz ci powiem, co im wyślemy. Ja, kurwa, mojemu wyślę potężnego ogra i coś jeszcze, a ty swojemu pona- powysyłasz po prostu jakieś impy i chuj.
Impy, da?
Tak. Będzie zajebiście.
Oby. Dobry wieczór, dobry wieczór, Hukę, dzięki za dwadzieścia miesięcy, słupka, witam. Miejmy nadzieję, że coś z tego jeszcze będzie, no. No oni pewnie większego senda nam zrobią, co?
Nie, my wysyłaliśmy ten później.
Czyli mówisz, że nie będzie jakiś duży? No to Bless R N G, no.
Będzie duży, ale, ale oni nam wysłali na siódmej, a my im wysłaliśmy na szóstej, chociaż no w sumie myśmy zrobili wtedy King Upa. Nasz powinien być trochę większy, ale to zależy, ile kto ma waroboli, nie?
No ta, ta. No ja dostaję dwieście dwadzieścia.
No ja dostałem dwieście, no. Ja dostałem dwieście, ja wysłałem dwieście sześćdziesiąt, no to trochę więcej. Kurwa, ale niestety nie tankują te twoje merki tych łuczników, więc jesteśmy w dupie.
Znaczy powiem ci tak, ja swojego bossa zrobię chyba na styk.
Dobra, no niestety. No ja twojego też zrobiłem, więc...
Kurwa, prawie.
No kurwa, no to teraz będziesz tak w pizdę w tej grze.
Nie, no czy ja? A oni zrobili też? No, zrobili.
Kurwa, nawet mój zrobił, no to F F. Znaczy dobra, może nie F F.
Dobra, gramy, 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 gramy.
Ale jakbyśmy, jakbyśmy zgridowali do jedenastej, to byśmy teraz nie żyli w tym momencie, nie?
Piłka w grze. Pewnie tak. To co, jakieś my fium bierzemy i próbujemy dociskać? Bo nie mają króla, nie?
No ale twój, kurwa, dwunastkę robi bezproblemowo. Chyba, żeby chciał... Nie no, na jedenastkę też nie możemy wysłać. Nie, weź Sawiora po prostu, bo ja, jestem, ja mam dosyć do-, dobre w sumie statystyki, że tak powiem.
Czyli Saviora mówisz.
Sawiora weź.
No dobra.
I tak jak to kiedyś mówiłeś, gramy na scaling.
No okej, jak się skalujesz, to mimo też króla trzeba podcisnąć, no.
Aha.
Ja, panie Nibla.
No nie wiem, ale no dobra, jak już ty, jak już ty dałeś w króla, no to już daj.
Ja tam cztery dałem, no, ale wiesz, wydaje mi się, że nie ma...
No to daj już wszystko, co masz, daj już wszystko, co masz, jak już daj.
No dałem, dałem. Dałem, dałem.
Tylko że kurwa, problem jest taki, że jak oni poszli obaj Ventura, no właśnie, no to nas wyruchają.
No co zrobisz, co zrobisz?
Mhm.
Może trzeba było jednak na dziewiątce im wysłać. No, można, może tak. Okej, to jest dobre. Kurwa, halo. No halo może być w sumie w moim buildzie.
Mhm.
A chuj.
Mhm. Kiedy FIFA na streamku, panie Tytusie? Oj kurde, nie wiem, chyba nigdy. Robimy jeszcze tego króla, czy jebać?
Nie, nie, no co ty.
Dobra.
Sejwujemy, ale kurwa, nie wiem, kiedy możemy na nich wysłać w ogóle.
Kliknąłem żadnym ustawieniem? Nie.
Dobra, co ty tam masz?
A jakiejś turbo tragedii, powiem ci szczerze, nie mam, nie, ale też nie jest jakoś turbo wspaniale.
Mm.
pięć golda.
Wydaje mi się, że możemy spróbować na czternastce, ale kurde, nie wiem.
Czyli na czternastce, tak?
Tak.
A oni też nie przypadkiem nie wzięli tego króla Hila? Wzięli też Saviora, nie?
Aha, no chyba, że tak. Nawet nie patrzyłem.
No bo im skoczyło H P, im też skoczyło w pytę.
No to tak, to tak. Zapomniałem, że oni w sumie... Chociaż, ale u nich mógł tylko jeden wziąć, bo przecież oni mieli więcej tego króla. Mniej strat.
No oni jeszcze sejwują, uff. Będzie gruby send. To co? czternaście albo D G?
No tak, tak. czternaście, czternaście.
Dobra. Czemu Sirku pan nie męczy, tylko jakieś gówno, ale ty jesteś ham z lasu, prawdziwy. No mówiłem, że jeszcze ham jest. Nie gówno, tylko elegancką gierkę. Dobra.
Ajajajaj.
No módlmy się, módlmy się. Legion jest spoko, Legion jest the best. Tutaj w pierwszej, w pierwszej grze troszeczkę ten tarapaty, turbulencje, ale spoko, wyprostujemy. Po, po, pom, pom, po, pom, pom. Kiedy haczy, panie Senu? Nie wiem.
Dobra, ja, jest, ja jestem tylko sto trzydzieści do tyłu, nie wiem jak ty.
No ja trzysta pięćdziesiąt pięć, więc też nie ma jakiejś turbo tragedii, więc...
O kurwa. No jak nie, trzysta trzydzieści pięć to jest w chuj.
No. Centaur ślimaki.
Jeszcze ogr, ogr poszedł, kurwa, niestety na splita.
Ja może wyczyszczę, ciężko mi stwierdzić w tym momencie.
Znaczy ja paść nie padnę, ale... No ale coś tam przyjdzie mi, no.
Dobra, ja czyszczę.
Aha, no tamten dostał na łeb. Oby jeden i drugi dostali turbo na łeb, zobacz, a my całkiem.
Nasi dostali obydwu. No, zajebiście, puszuj wszystko.
Dobra, kierowniku. Dobrze, to mi się podoba. To mi się podoba.
Eee, mordujemy ich. szesnasta albo siedemnasta, to zobaczymy. Ty, czy ja nawet ciebie jeszcze utrzymam, kurwa? Nie no, no ple, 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 plecak, kurwa, zakładany.
No ja dużo nie puściłem. No i elegancko, i to mi się podoba.
I will cut you to pieces.
Kurwa, dalej jestem sto na minusie. To ty może teraz się tak, nie wiem ile ty pusznąłeś, ale
Znaczy ja puszczałem mocno, ale od tego momentu już teraz będę robił czterysta dziewięćdziesiąt, ale jesteśmy po sędzie, więc...
ile masz? Mógłbyś Firelorda ulepszyć. No ale to mogą nam wysłać teraz jeszcze raz.
O...
Ale dobra, nasz król przeżyje.
Nie no, przeżyję. Dobra, ale co, siedemnaście dusimy, nie?
Dobra, no to jak nam nie wyślą teraz, to siedemnaście. Jak nam wyślą teraz, to będzie się trzeba zastanowić, czy nie szesnaście, wiesz?
A no tak, bo mogę spróbować poddusić, poddymić. No nie wysłali.
Nie, jak mi... Tylko że kurwa.
To co?
No myślę, że możemy sprawdzić szesnaście.
Tak? To próbujemy. Aury lecą i coś się jeszcze dośle. I ja full value teraz pocisnę. Nic nie puszujemy.
Tylko że oni mają strasznie dużo Pierce'a, nie? To jest ten problem, ale dobra, spróbujemy. No, ja wysłałem Pularu i Centaura.
Hear the desert's call.
Kurwa. Ciężko będzie to przeżyć, wydaje mi się.
No przeżyć na pewno, w sensie to wydaje mi się, że tutaj już jest walka na śmierć i życie, co?
No, moim zdaniem ulepszenie drzewka na szesnastce. Jezu, ty nie masz żadnego Pierce'a.
Nie, drzewko, drzewko było wcześniej, wiesz? Drzewko było wcześniej.
Kurwa, ty nie masz żadnego Pierce'a w ogóle.
Ale ja chcę utrzymać, my musimy utrzymać.
Co to, co to, co ty masz za ustawienie w tej grze?
My musimy utrzymać.
Gluś, jak ty to zrobiłeś?
No tak, no ja wiem. No ja wiem, że mam tragiczne, ale to tutaj wiesz. Ja nie mam mieć Pierce'a, ja mam ustać jak najdłużej z tobą. Żeby oni puścili. I siemano.
No ja wiesz co, w sumie mogłeś zrobić Suicide'a, nie wiedziałem, że jest to tak źle. Czyli mogłeś, wiesz, od pięt-, mog-, mogłeś od piętnastki wjechać, wiesz, po prostu full workerów.
Nie no, zobacz, jest git. Nie? Dobra, wygraliśmy.
No.
Widzisz, twarda bania, ale, ale naprawdę, ja cię proszę, jak ja cię proszę o coś, żebyś mi powiedział o ustawienie, to robisz ping i siema. Bo ty zrobiłeś mi najpierw litanię, jak to jest <laughs> bardzo useless i się nie podoba, żeby w trzy, ostatnie trzy sekundy mi pingnąć i ma postawić, no.
No, po prostu jak ja usłyszałem twój pomysł, żeby robić drugiego pielgrzyma na drugiej, to...
Ale to jest koks.
Mm, mm.
To jest koks.